O Jezu, będzie.
Panie profesorze! Panie profesorze!
No.
Nic.
Ja mogę polizać.
Już moja różdżka działa!
Ale ja mam maczano.
Pokaż rękę.
Moja różdżka działa!
Ja też.
To jakaś choroba!
Ja nie wiem, jest maczano.
To jest choroba, panie profesorze!
W moim
Trzeba szybko opuścić!
Widzicie? Tak wygląda uczeń, który nie uważa na moich zajęciach. Nie olizujemy od filmików z lekcji profesora Snape'a.
Ale tutaj jeszcze ja.
Kociołki profesora Snape'a mogą wyglądać na czekoladowe, ale tak naprawdę jest to całkowicie coś odmiennego od czekolady.
Zrób tak, o, zrób. A tu jest jeszcze.
Tobie to już nic nie pomoże. Bardzo mi przykro.
Jest z morza.
Człowiek morza.
Nowy człowiek morza.
Pokaż Stella.
Człowiek zieleni.
Jezu, jak on to robi?
Ja też. Ja też tak potrafię.
Ja mu dam. Bo nie tutaj.
Wiecie, co ja stwierdzam?
Tak.
Ryby z morza.
Że ma pan tu w klasie ryby?
Słuchamy. Czemu jak jedna osoba coś robi, to wszyscy to potem naśladują?
Nie no, stwierdzam najzwyczajniej, że uczę debili.
Jaką pandę?
Debili!
A.
Debili?
Pandy debili?
Panie profesorze, w szkole nie można przeklinać.
Bo zobacz.
Panie profesorze!
Zobaczcie. Czy ta panda...
Niech pan nie... Panie profesorze, niech profesor nie przeklina.
A jakie ta panda ma koloru łaty?
Nie wiem, ale ma tak samo ogromne uszy jak ty.
Panie profesorze!
To pewnie słoń, a nie panda!
Panie profesorze!
Tak! Słucham.
Nie można przeklinać na terenie.
Przeklinałeś? Nieładnie! Nieładnie! Stań tutaj, tu, chodź.
Pan.
Chodź. Jo. No kurczę, wreszcie ktoś na poziomie! Stoisz tutaj i teraz ładnie powiedz wszystkim, jak przeklinałeś. Powtórz, no. Czekamy wszyscy. Jak przeklinałeś?
Dzień dobry.
Nie słuchaj ślizgonów!
Nie słuchaj ślizgonów!
Teterenie. Dzień dobry!
Oni są dzień dobry.
Teterenie. To było teterenie.
Dzień dobry.
No dzień dobry.
Panie profesorze!
Tak, on tak przeklinał.
Teterenie.
Bardzo fajny.
Teterenie.
Do widzenia.
Dobry dzień.
Powiedziałem, że średni, ale niech będzie.
Teterenie.
Dobrze, tu mamy przykład wacika do czyszczenia toalety. Chociaż nie, on się luta. Czekaj.
Nie, dobra, dobra, bo ja sobie
Czekaj.
do Mateusza.
Ty, to żyje!
Jaki śmiech.
Ale magia! <laughs> I dlatego jestem najpotężniejszym czarodziejem. Patrzcie, jak to działa! Len! Jak kobiety na mnie lecą! Macie ten luk!
Chyba luk jest.
Ja nie mogę.
Proszę pana, pan o czymś zapomniał. Co z lekcjami?
No pan wózek posypany tak. Nie kłam!
Proszę pana, co z lekcjami?
To twój łupiec?
Nie.
Jak śmiałeś osypać mnie swoim łupiezem przy moich
Proszę pana, panie
niesamowicie pięknych włosach!
Flitwiku, kiedy zaczniemy
Tak?
Ćwiczyć zaklęć.
ćwiczyć zaklęcia?
Jakie?
No, magiczne.
Magiczne!
Expelliarmus.
Podstawowe.
No tak ogólnie to ja tyle robię.
Uczy nas pan zaklęć.
Dobrze mi idzie?
Dziwny.
No.
Bardzo.
Tak.
Bardzo. Pan jest ekspertem.
Wyśmienicie! Wyśmienicie!
Pan jest ekspertem w tym.
Ej, powiedz wyśmienicie.
Bezrutki!
Okej? Jak będziecie... Wyśmienicie, okej?
Pan jest najlepszy na całym świecie.
Widzicie?
Mam dla pana...
Ja dla ciebie też.
Bardzo.
<laughs> Kurde, to nie wolno! Pa!
Mogę iść do toalety?
Pa!
No, pewnie.
Pa!
Panie Flitwiku, idę do toalety!
Pa!
Panie Flitwiku! Panie Profesorze Flixi!
Bardzo wysoki!
Profesorze!
Teraz jest pan taki wysoki, że ulala. O tak o.
Panie profesorze!
Jezus Maria! Trole! Poszedł! Pum! Pum, pum, pum!
Nie udało się z tym! Nie udało się z tym!
Panie profesorze!
Panie profesorze, z tym się nie udało!
Panie profesorze!
Nie
Trzeba gnoj.
Halo?
spadł! Nie spadł!
O, wiem!
Panie profesorze!
Niektóre czary trzeba zastosować okresowo.
Nie spadł!
Panie profesorze! Mam dla pana prezent.
Przekupstwo. <laughs> Moja szkoła. Siadamy na miejsca!
Panie profesorze.
Ale na jakie miejsca?
Panie profesorze! Pomóc panu? Może ja to otworzę.
Wracamy na miejsca!
Niech pan otworzy tego cukierka.
Ile punktów? Ile punktów dostaną gryfoni i krukoni?
Pan siadaj.
Cześć, Liza? Nie da!
Pan się rozchoruje po tym papierku.
Jakie papierku?
Tym, że ma pan
Nie ma pan żadnego
Tym, co ma w cukierku
To są
papieru.
zawinięte!
najsmaczniejsze, najdroższe cukierki.
Za 1000 złotych!
Przewiezione z Belgii.
Wiem, czuję.
Nie, one są z swego.
Smakują papierem i trocinami.
Siadamy na miejsca.
Panie Flickstick, mogę dostać swoją różdżkę?
Siadamy na mesta. Siadamy na mesta. Na mesta.
Tak, idź.
Rozeta. Rozeta.
A dobry.
Wracamy na swoje miejsca. Jak guma.
Siadaj! Siadaj, się zmęczyłam od tego siedzenia. Od tej rozety.
Panie profesorze, to ile krukoni gryfoni dostaną punktów?
O, fliktikowo. Fliktikowo jest na tej lekcji. Ej, na tej lekcji. Na tej lekcji jest Na tej lekcji jest fliktikowo.
Nie
Chciałam sobie ją na wylot zrobić.
No więc będziemy się uczyć cech zaklęć.
O!
Cech, tak, tak. Tak, tak.
Mogę wziąć swoją bluzę? Ej, nie, to nie moja.
Duplikacja.
Nie, to nie moja, to jakaś kopia.
Dobrze.
Jutsu czy cienistych tonów obok.
Wszyscy siadają na swoje miejsca.
Ja kręcę.
Ona nie usiadła.
Ja kręcę film.
Patrzcie.
Dobrze, uczymy się trzech podstawowych
Jak wam się
zaklęć. Tak. Trzy podstawowe to...
Drętwota, Expelliarmus i Protego.
Zgadza się?
Tak!
Kto potrafi je ciskać?
Ja? Indyk, ty potrafisz ściskać.
Zapraszam Kukona.
Ikona.
Tutaj, tutaj na środek, żeby wszyscy się widzieli. Dobrze. Wyjaśnij nam stosowanie każdego z czarów.
Czar Protego używa się wtedy,
Obronić się. Obronić się.
kiedy się broni.
Ona podpowiada, panie profesorze.
Cisza!
Expelliarmus
Moja droga!
i Drętwota używa się w trakcie ataku.
Skutki?
Drętwota oszałamia, Expelliarmus też.
Protego?
Protego odbija czary.
Czy ktoś ma inne zdanie na ten temat?
Nie. Nie, panie profesorze.
A. Refleksik.
Tak?
Mam trochę inne zdanie co do drętwoty, panie profesorze Flistik.
Słucham wobec tego.
Drętwota najpierw oszołamia, a potem ma się skurcze mięśni.
Zgadza się. 2 punkty dla Ślizgonów oraz 4 dla Klukonów. Więc jak kolega wyjaśnił, uczymy się tutaj zaklęć. A co za tym idzie? Trzech podstawowych. Ci, którzy mieli już ze mną lekcję, wiedzą, że istnieją również inne zaklęcia. Kto zna inne zaklęcia niż trzy podstawowe?
Ja, panie
Słucham?
Jest lewi korpus.
Skutki?
Przeciwnik odwraca się głową do dołu.
Zgadza się.
Jest Petrificus Totalus.
Skutki?
Paraliż.
Ty tam z tyłu.
Expecto Patronum.
O, tutaj mamy już potężniejszy kaliber. A skąd o nim wiesz?
Usłyszałam o nim.
Filmu Harry Potter.
Po prostu przeczytałam o nim w książce.
Jakieś zaklęciami zapewne. Dobrze, znasz jeszcze jakieś?
Ja wiem, jak.
Słucham.
Jest zaklęcie Lumos.
Lumo, zgadza się. A działa?
Działa tak, że z różdżki pojawia ci się światło.
Tak. Ale jak... Tak, jeszcze jakieś?
Nie, ja powiem.
Kurwa, skubana. Nie chcesz zamienić ząbów?
Nie, dziękuję.
Nie, czemu? Patrz. Zrobimy tak. Pójdzie tam, a wywalimy takich jednych, niepotrzebnych.
Ale jest mi ja tutaj przyjaciół.
Tam przyjaciele, patrz. Ta się sobie śmieje, ta się sobie śmieje, ta się sobie śmieje, ten się podrywa, a ten nie chce, co za cham! Widzisz? Tak, a. Podstań, a.
Znam jeszcze dwa zaklęcia, panie profesorze Flistiku.
A.
Tak, mów a.
Incendio i Wingardium Leviosa.
Jak działa incendio?
Incendio podpala wybrany obiekt, a Wingardium Leviosa sprawia, że obiekt lewituje.
Zgadza się!
Ja znam jeszcze zaklęcie, profesorze.
Ktoś nowy? Ktoś, kogo jeszcze nie było? Ktoś wysoki?
Nikt.
Ups.
Stań. Podejdź do mnie.
Nie, wstań!
Dobrze, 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 kucaj.
O!
Połóż się!
Nie, nie, dobrze, niech, dobrze jest.
A, dobrze.
Połóż się!
Ciebie skąd znam?
Dobrze jest.
Obróć się, zrób piruetik taki. Obróć się.
Dookoła, nie, obróć, cicho. Przestań.
Do góry, wstań, no i.
Obróć się po prostu.
Powiększa się. Tadam!
A jaka magia?
A teraz niżej. I kto chyba potrafi, kto? Flick! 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 Tak.
Flick, flick.
Flick!
4-0.
Flick! Flick!
Dobrze. Znasz jakieś zaklęcia?
Na haju.
A, znam na przykład tego.
Tak, było już powiedziane.
I że obrania przed zaklęciami innymi.
Zgadza się.